Witam w kolejnym filmiku. Przypominam, jeżeli obraz ucięty, należy opcję pełny ekran, wszelkie namiary na mnie, jeżeli chodzi o maila czy Instagram, przeważnie są w opisie bądź w komentarzu. Przechodzę z dwoma, może z kilkoma kwestiami. Na pewno z pierwszymi wrażeniem odnośnie potestowanych dwóch zapachów z House of Merlo, a w zasadzie trzy były potestowane, ale o jednym chciałabym powiedzieć w osobnym filmiku. Także opowiem dzisiaj o czwartym poznanym przeze mnie Coreterno, czyli Hierba Nera. Już pokazuję. <laughs> Potestowałam i zaraz szerzej opowiem, oraz o Arbolé, Arbolé, chyba tak to się wymawia, pewnej kanadyjskiej marki. Ten zapach został mi wskazany jako zieloną paczulę, coś, czego wcześniej nie odszukałam, że tak powiem. Paczule przeważnie były albo w taką stronę, bym powiedziała, psychodeliczną, balsamiczną, słodką, mroczną, piwniczną, różne były tak naprawdę ujęcia. Paczula z czymś jeszcze, paczula z różą. Natomiast nigdy nie spotkałam czegoś tak naprawdę stricte paczulo zielonego i właśnie Arbolé takie miało być i muszę powiedzieć, że zapach jest naprawdę wyjątkowy. Powiem tak, nuty są takie, że trochę obawiałam się, bo tam jest wanilia tonka, że to się wysłodzi. Natomiast zapach jest bardzo intensywny, bardzo esencjonalny, bardzo dobry jakościowo i jest faktycznie zielono-cierpko-paczulowy. To jest faktycznie motyw zielono-paczulowy. Dodatkowo w tle jest właśnie efekt takiej kremowej słodyczy, przez to jest taki właśnie zielono-kremowy. I muszę powiedzieć, że niesamowicie intrygujący i moje pierwsze wrażenia są bardzo na plus, do tego stopnia, że byłabym w stanie bardzo szybko zakupić flakonik. Jeżeli chodzi o Hierba Nera, to muszę powiedzieć, że z zapachów Coreterno będzie przegląd. Najmniej mnie ten zapach urzekł. Katarzis było bardzo intrygujące, bardzo zmienne. Róża goryczkowa Rose and Me, bardzo udany, taki właśnie różano, dystansujący. Boże, te włosy są niesforne ostatnio, tajemniczy. Piękny, bardzo kobiecy, bardzo bym powiedziała taki właśnie wytrawno dystansujący. Natomiast jeżeli chodzi o Punk Motel, to przepiękny zapach, który po prostu dla mnie zbyt kojarzący się z innym zapachem, który jest dużo tańszy i to mi trochę przeszkadza. O, chyba poprawiłam. W każdym bądź razie liczyłam bardzo na ten zapach, dlatego że zauważyłam w tej marce, że zauważyłam piękność flakonów, ale też dużą wyjątkowość kompozycji i dobre parametry. Tutaj nie chodzi o to, że ja czuję złe parametry, nie chodzi o to, że ja czuję złą jakość, ale po prostu ten zapach w pierwszej chwili wydawał mi się troszeczkę wetiwerowy, później troszeczkę drewniany i bardzo szybko doszły cytrusy i on jest bardzo ładnie cytrusowy, natomiast ja jakoś nigdy nie kupuję takich stricte cytrusowych zapachów. Bardziej cytrusy z czymś połączone, co powoduje, że on jest jakiś wyjątkowy i ten jeden wśród cytrusowych klimatów. Natomiast na pewno jest to bardzo ciekawy, taki właśnie Drzewno uspokojąco hesperydowy klimat. Ja jeszcze spauzuję, odświeżę sobie teraz po czasie, jak odbieram te zapachy na nadgarstkach. To, co mogę teraz powiedzieć, to Hierba Nera po czasie jest, bym powiedziała, kremowo-cytrusowa, bardzo szlachetnie to wybrzmiewa, natomiast to nie jest coś, co muszę mieć. Natomiast jeżeli chodzi o Arbolé Arbolé, to zdecydowanie bardziej podobały mi się momenty początkowe. Teraz ta paczula poszła już z strony zielonej i z tej kremowości w tle, w stronę takiej bardziej cierpkiej, bym powiedziała, paczuli, co nie jest generalnie złym motywem, ale wcześniej był taki motyw troszeczkę osłodzenia jakby miodu. Wcześniej też był motyw takiej troszeczkę piwnicznej paczuli. Była duża zmienność. Teraz mam wrażenie, że jest troszeczkę bardziej tak jednoliniowo. Natomiast będę testowała. Wychodzę teraz, potestuję sobie na powietrzu, na wietrze i po prostu wstawiając ten film, ja dokonam dopisku informacji, czyli jak odbieram po dłuższym czasie Hierba Nera Coreterno oraz właśnie zapach Arbolé Arbolé. Swoją drogą mam jeszcze jeden zapach tej marki. To jest w ogóle kanadyjska marka niszowa. Z tego co wiem, nie wiem, no bardzo duży udział, możliwe, że no nie wiem jak duży, ale bardzo duży z tego co wiem, udział składników naturalnych. Zapachy są, bym powiedziała, takie bardzo esencjonalne, to są ekstrakty i bardzo czuć ogromną szlachetność. A jeżeli jeszcze coś wspominam, to na pewno będzie recenzja, jeżeli chodzi o House of Merlo, ich kadzidła z kakao. O. Nie ma być z kakao, nie z czekoladą. Oraz będzie jeszcze ten jeden zapach tej marki właśnie od Arbolé Arbolé. Oraz będzie pewna kawa polskiej marki niszowej, polskiego perfumiarza. Także zapraszam serdecznie. Muszę powiedzieć, że mam bardzo miłe odczucia odnośnie perfumerii House of Merlo, bardzo miły kontakt i właśnie przez perfumerię mi została polecona ta zielona paczula. Zapach jest przepiękny, bardzo, bardzo zmienny na skórze, natomiast chyba jeszcze nie do końca to jest to, czego oczekuję. Po prostu ta aura zielonej paczuli przeszła potem w inne. Natomiast zobaczymy na wietrze. Jakby kogoś interesował, to makijaż jest głównie matowy, takich trochę bordo-burgundowość, no takich po prostu brązo, bordo, różo, ich z kącikiem rozświetlonym. Drama Mama z Glam Shopu, jeżeli chodzi o paletkę. Także pozdrawiam.